W tym filmie zobaczysz bardzo soczyste strzały. Dowiesz się o super miejscówkach, żeby zadawać łatwe uszkodzenia na start. Poznasz mój ciekawy sposób na podejmowanie decyzji.
Ja mam spota, a tutaj ktoś jest.
<laughs> To wyczucie. Bez zbędnego gadania będzie grubo. Zapraszam.
Wow, ale to była pestka.
Na linii Mannerheima koniecznie skorzystaj z tego przestrzału, jeśli masz wysokie, średnie uszkodzenia.
O, będzie pięćdziesiątka? Uuu, pierwszy strzał, pierwszy strzał.
Następnie czasami warto oddać coś na ślepo w typową półkę po drugiej stronie. Starałem się to zrobić jak najzgrabniej i uważałem, bo były czołgi lekkie, ale gdy już o nich mówimy, no to za to kocham lodówkę.
Uuu, no nie, no widzowie.
W tym momencie po drugiej stronie nadal jest dwóch zwiadowców. Moja pozycja jest spalona, ponieważ dostałem ten spota i nie ma dłuższego sensu tam się wychylać, bo na sto procent inne czołgi będą wcelowane, stąd decyzja o zmianie miejscówki.
To będzie piękna przygoda. Kichryschran.
Nie wiem, co znaczy kuszrank, ale dzięki za dyszkę.
Kühlschrank.
Lodówka.
Oczywiście w tym filmie nie będą same udane strzały.
A! Nie można mieć wszystkiego. Oj, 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 stój, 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 stój. Uhuhu. Ale lodówka może mnie zone-shotować teraz. A, proszę lodówko, nie strzelaj.
Przez totalny brak pancerza musimy być bardzo ostrożni, bo lodówka, która się świeci, to martwa lodówka.
A!
Analogiczna pozycja jak na linii Mannerheima, tylko bardziej ryzykowna.
Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, czy ktoś będzie mnie kontrować, ale jakbym przebił takiego A M X M cztery, to by była bajka. Czekam na tego A M X M cztery. To będzie pewniejszy strzał. <laughs> To będzie pewniejszy strzał.
Żeby nie było, że moje miejscówki nie działają, to przykład z innej bitwy.
Mam spota?
Dużo ludzi kontruje to zagranie, stąd moja niepewność.
Nie mam spota, ale po strzale będę mieć spota.
Dlatego grając tutaj musicie być ekstremalnie uważni.
Dobra. <laughs> Masakra, współczuję T V P-kowi.
Jest to pozycja głównie na jeden strzał, potem raczej powinniście pojechać gdzieś indziej. Zobaczcie, nie mamy żadnych czołgów ciężkich na mordowni, ale jest T N H w pozycji na wieżę, który będzie ładnie spotować wszystko, dlatego trzeba mu dać solidne wsparcie.
Tak jest! Przebiłem. O to chodziło. Dobrze, jedną zebrałem. Elegancko. Brałem w ciemno. Mojsien. O, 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 o. Nie. Rykoszet. Jadę po tego Mojsiena.
To jest może i drobiazg, ale widzę, że dużo graczy nie wytrzymuje presji poprawnego oddania strzału, czyli w takiej sytuacji, kiedy widzicie, że przeciwnik jest sam, warto go po prostu objechać i oddać pewne przebicie.
Huu.
Na murowance bardzo polecam wam podjechać w okolice tej latarni na początkową pozycję. Jest to dobry spot, żeby skontrować czołgi lekkie na samym początku, ale też musicie być uważni w razie czego się cofnąć. Zawsze sprawdzajcie wszystkie możliwości i wasze kąty, bo może się zdarzyć niezła okazja.
Proszę, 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 proszę. Dziękuję. Ej, trzeba pojechać chyba na C jeden.
Przyznajcie się, kto z was wpadłby na takie zagranie przy tym rozjeździe? Przypatrzcie się dokładnie na listę czołgów. Tylko i wyłącznie grill niewykryty. A pojazdy, po których możemy spodziewać się bardziej agresywnej gry, to tylko maksymalnie trzy czołgi ciężkie, reszta to same kartony. Podjeżdżając tutaj założyłem bardzo mocny ogień krzyżowy z Jagdpanzerem i Leopardem. Plus jeszcze mamy Fosza w fajnej pozycji, no i artylerię.
O, o, o! dwa tysiące pięćdziesiąt pięć to jest rekord. To jest rekord mój. Chyba. Nie miałem takiego strzału na lodówce.
Uwierzcie mi, żeby przejść takie ustawienie, drużyna przeciwna potrzebowałaby z pięciu sześciu czołgów. Nie wspominając jeszcze o mojej niesamowitej dyspozycji na tym F L.
Uuuu, tysiąc siedemset. Uuu.
Nie ma chyba dla nas nic lepszego niż rozpoczęcie bitwy od takiego strzału.
Tak jest. Dziękuję. tysiąc pięćset. Ej. Wiedziałem, że ja tu mogę go strzelić. Wow. Dobra, oni chyba nie mają czołgów. W sensie wszyscy są na lewej. Więc trzeba podjechać środek i ze środka ich czyścić.
Wcześniej miałem kilka podejść do zrobienia trzech odznak biegłości na tym czołgu, ale wydawało mi się, że to dosyć trudne. Jeśli chodzi o wymagania, to mamy tutaj potrzebne tylko trzy tysiące sześćset łącznych uszkodzeń, co jest jedną z najmniejszych wartości wśród dziesiątych tierów.
No dobra, kur... Jeszcze mi nie polosowało.
Receptą oraz kluczem do najlepszych wyników jest odpowiednie pozycjonowanie. Bardzo często w bitwie zdarzają się takie otwarte furtki, jak na przykład tutaj, które trzeba wykorzystać.
Stój, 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 proszę cię, stój. Dziękuję.
Rozwijając myśl, jak mogliście zauważyć w tej bitwie, to podjechanie takim niszczycielem tutaj jest zazwyczaj kiepskim zagraniem, ale znalazłem bardzo szybko tę okazję, bo większość czołgów była wykryta, a środek został wyczyszczony.
Dobra. Nie, no nie weszło. O nie!
W jakimś stopniu ryzyko oczywiście też było, bo ktoś mógł się wrócić. Tutaj akurat chyba czołgi z przodu mnie zaświeciły, bo nie schowałem się odpowiednio.
Dobra, jestem spoterem, ty. Ale tu jestem safe, co? Jeszcze tu można kogoś fajnie strzelić. <laughs> Ja spotuję lodówką, ty. To ciekawe.
Pomyślcie sobie, ile bym zrobił, gdybym stał jak nasze czołgi na linii A. Cały czas miałbym strzały frontalne, najtrudniejsze do przebicia, a tak bardzo łatwo mogłem rozdawać potężne buły od boku.
Póki to nie jest hack. tysiąc osiemset pięćdziesiąt, dziękuję. I jeszcze tu po asyście jakoś ich chcę powyciągać. Był na ślepo? Okej. Ej, faktycznie. W kunze. Łe, no to koks. siedem koła. M K. Nice. Dobra, jakiś strzał na ślepo, co? <laughs> One shotik full H P chyba. Tu w krzakach. Gdzieś tu. Dobra. No. <laughs> Ej, Batchata zone-shotowałem. Nawet go nie widziałem. Dobra, tu będzie Manticora. <laughs> Nie ma Manticory. Dzisiaj takie strzały oddaję, że to jest nieporozumienie. Co robi nasz R H M? Oni mają Manticorę, a mamy R H M. No nie, to jest jakiś żart, widzowie, że nasz R H M gra to. Dobra, żeby zachować balans, trzeba oddać strzał na ślepo w te krzaki i rozwalić Manticorę. Wtedy bitwa będzie wyrównana.
Puh. Dziękuję. <laughs> No i teraz o, my mamy słabego lighta, oni nie mają lighta. S. O, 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 E cztery. trzy, dwa, jeden. Puh. tysiąc siedemset trzydzieści, dzięki. Proszę, żebym przebił.
Wixy podtržítko nula tři dziky za suba.
Uuu, przebiłem za tysiąc osiemset. A i prawie.
Na Ensku polecam Ci pozycję, którą poznałem podczas grania bitew klanowych. Bardzo często widziałem tam E cztery lub jakiegoś innego niszczyciela i może nasza lodówka nie jest idealnym pojazdem na tę pozycję, ale jedno jest pewne, potrafi zone-shotować. Oczywiście możecie napisać, że nikt tak jak E pięćdziesiąt nie gra, ale w tej miejscówce chodzi o to, żeby cały czas kontrolować ten przejazd na tory i go świecić. Gdy zauważymy, że w mieście są problemy i nadal mamy tam sojuszników, to oczywiście podkreślam, bo jeśli by ich nie było, to raczej powinniśmy uciekać.
Ale tu podjedzie ktoś. Uuu, szkoda, że nie polosowało. sześć H P takie. Dobra, musiałem go dobić. <laughs> Jest super koń. Tylko nie chciałbym zabrać od Hori, co nie? Ale muszę tak wychylić. Kurwa. Dobra, zbiorę od tego. Myśla... Byłem przekonany, że mogę zabrać ten jeden strzał. Kurde.
Następną fajną miejscówką na start jest ten środek na piaszczystej rzece.
W razie czego to mogę tu uciec? Mogę tu uciec, więc okej.
Będzie ona dobra przy założeniu, że linia K jest zaniedbana przez sojuszników, a to nie jest częsty widok.
Oj, tutaj, tu według mnie sto trzynaście się pojawi, nie? Patrzcie, jest sto trzynaście, wiedziałem. O nie, no tyle wyczekiwania. No.
Pomimo tego, że mam super pozycję, to decyduję się wycofać, ponieważ widzę, że przeciwnik zaraz albo będzie szturmować agresywnie i wtedy mnie zaświeci, albo będzie wracać na swoją bazę.
Dobra, jeszcze będzie okazja w tę trzydziestkę. O, Conqueror. Dawaj tu. Albo czekaj.
Ponownie, w odpowiednim momencie zwiększam dystans do przeciwnika, nie mogłem tam zostać, bo te czołgi z linii K by mnie rozwaliły, plus mamy jeszcze środek, który kiepsko wygląda, więc trzeba uciekać. Może początek mój nie był najlepszy, te strzały nie powchodziły, ale pamiętajcie, żeby nigdy się nie poddawać.
Oj, ja na spocie. O, jak to nie weszło?
Identyczny schemat, przeciwnik podjechał już na tyle blisko, że mnie zaświecił, więc znowu trzeba uciekać, żeby inni nie mogli do mnie strzelać.
Kurde, jak to nie weszło? O, ale scam. No, ginę ja.
Jeszcze arta bezpośrednio trafi. Ale ta bitwa to jest parodia.
Na mieście duchu bardzo wam polecam podjechać ten środek miasta. Fajnie jest mieć taki czołg jak ten Batchat, który będzie wam świecić podjeżdżającego przeciwnika, ale na spokojnie, nawet jeśli by go tam nie było, również zdecydowałbym się na tę miejscówkę.
Kurde, nie dam rady tu. O, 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 stój, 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 proszę ładnie. Cyk. Dziękuję, ale mogło być trochę więcej, mogło być trochę więcej. Nie wiem, czy Batchat może uciekać? Teoretycznie może uciekać. Jest Bat. Puh. No, nie znowu takie średnie to przebicie. Nie wiem, czy to było przebicie w ogóle. O, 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 tu będzie szansa, tu będzie szansa.
Stop! Nie zostawiłeś jeszcze subskrypcji? No to na co czekasz?
Hmm, dziękuję, tysiąc sześćset, one shotcik. Oj, oj, oj. Kurde, jest lipa, jest straszna lipa, bo Szarfutur to przeżył i on będzie rozdawać karty na tej flance. Albo i nie. <laughs>
Na Erlenbergu bardzo polecam ci podjechać na początku bitwy w tę miejscówkę.
Tu jest fajny przestrzał generalnie. Tylko potrzebny jest spot. Chyba będzie spot, co? Jest bat. Tylko zobaczcie, jak on stoi. Nie for... A ten ko... Nie, nie mam słów w ogóle. Na to, co się wydarzy. Dawaj, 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 dawaj. No, coś tu się będzie wychylać. Tu albo tu.
Po drugiej stronie analogicznie jest wręcz identyczna miejscówka, tylko na tych wzgórzach.
<laughs> A nie mówiłem?
Na lodowcu zawsze można wcelować się w czołgi lekkie wjeżdżające na samą górę. Tylko jest jedno małe ale, zwróćcie na to koniecznie uwagę. Żółty okrąg to zasięg rysowania, czyli będziemy mogli widzieć tam przeciwnika, a ten biały to maksymalny okrąg zasięgu widzenia i nieprzypadkowo ustawiłem się tak, żeby żaden czerwony czołg nie był w jego środku.
A B R na spocie chyba pojedzie, co? Uuu, już jednak nie pojedzie.
Gdybym tego cały czas nie pilnował, to po strzale najprawdopodobniej ktoś by mnie zaświecił, będąc w tym okręgu, bo lodówka nie ma najlepszego kamuflażu, a wręcz jeden z najgorszych, i wtedy najprawdopodobniej wróciłbym do garażu.
<laughs> Na przykład tutaj jakby ktoś był. Palce lizać to by było. Mmm, palce lizać, mówiłem. Nie, chyba najlepsza pozycja na start to te kamienie, tak mi się wydaje. Ja bym się tu wcelował domyślnie, w to miejsce. Tutaj ktoś jest sto procent, co nie? Leopard powinien go zaświecić po strzale. Dziękuję. <laughs> Nie no, dzisiaj czytam niesamowicie tę grę. Wczoraj też niesamowicie czytałem grę, widzowie. O, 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 stój. Pięknie. tysiąc sześćset dwadzieścia dziewięć. Poezja. Dwa strzały czy pięćset? Proszę, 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 stój, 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 stój. Pięknie stoisz. trzy, dwa, jeden. A! Myślałem, że troszeczkę więcej, ale nie narzekam. Zapraszam, zapraszam. Kurde. Chcę, chcę go od boku. Albo od tyłu, od tyłu, dobrze. Dziękuję. Co to jest za bitwa w ogóle? sześć tysięcy osiemset, o tak. Moduły, dosyłacz, mniejsze kółko, zestaw poprawiający mobilność.
A teraz przed wami moja najlepsza bitwa.
O, to nie jest łatwy strzał.
Ale trafiłem.
Co prawda nie jest to mój osobisty rekord uszkodzeń na lodówce, ale jego ustanowiłem jakiś czas temu i nie mam nagranej tej powtórki. Przed chwilą byłem na pozycji, żeby strzelać do czołgów ciężkich i niszczycieli, które będą tam na wprost, ale widzę, że moi sojusznicy grają na tyle agresywnie, że oni nie będą się wychylać, więc podjeżdżam na kluczową miejscówkę.
Muszę wjechać na górkę. Nie wiem, czy to przebije.
To był błąd, później już częściej przerzucałem się na normalną amunicję w tego typu sytuacjach.
O, a tu grill, a ja ładuję. Mm. O, tak, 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 proszę, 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 proszę. Mm. Ho, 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 tysiąc osiemset czterdzieści, dziękuję. Jeszcze tu grilla można ładnie przebić, nie? To przydałby się spot. Dziękuję. <laughs> Oni będą odbijać górkę, oni wygrają chyba to. Chociaż dwa siedem siedem w krosie tam jest, nie wiem. Oj, dwa siedem siedem dużo zebrało. Najlepiej dla mnie jest cofnąć się, nie dostać spota i wpuścić ich głęboko. Jak oni będą głęboko, wtedy się wychylić i w bok ich przebić, co nie? Ale w sumie oni chyba nie będą wierzyć, będą mieć plecy zaraz, co? O, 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 poczekaj, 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 poczekaj. Podejdź do przodu. Dobra, dzięki. Będzie bokiem jeszcze idealnie pode mnie. Lepiej tą W Z zdjąć. <laughs> Dziękuję, pięknie. I teraz pomóc dwa siedem siedem. Ale po, patrzcie, mamy całe H P na Progetto, który jest A F. Nie mogę ryzykować. O kurde, sześćdziesiąt H P. Dobra. O. Dobra, no sto pięćdziesiąt jeden H P. Mogłem być tu ustawiony. Nie trafiłem. Bo przez chwilę patrzyłem na tego Super Conquerora, ale jadę po Super Conquerora. Jeden na jeden go na pewno wyjaśnię. Dobra. Dzięki. No i jazda po Rhino. osiem tysięcy uszkodzeń. F V go, eat shit, you noob cunt. Rhino mogło wjechać na górkę, co nie? Ale mogło też... A. Aj, zły wybór. Bo nasza Progetto go nie przebija. Dobra. On ma jeden pocisk. Mm. Dobra, dziękuję. M K, specjalista, duży kaliber, czołgista, kamper, osiem dziewięćset sześć fragów S.
Żeby nie było tak fajnie, kolorowo i wesoło, to R N G czasami działa też w drugą stronę.
Nie, no jak? Jaki to jest kurwa do... Aaaa! Proszę tylko puść mnie, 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 puść mnie.
Pamiętacie tę bitwę, gdzie oddałem dwa strzały na ślepo na samym początku? To jest właśnie ta i zobaczcie, ile mam procent odznaki biegłości. Około dziewięćdziesiąt cztery procent plus dwa strzały na ślepo za full H P. A przypominam, że wymagania nie są jakieś mega wysokie.
O, i sześćdziesiąt siedem starana. Chociaż może, nie wiem, nie no, chyba, chyba będzie brakować trochę do tej trzeciej odznaki. Ale jakby to było, to była najdziwniejsza odznaka, jaką wbiłem chyba.
Nie no, spokojnie, nie martwcie się, nie skończymy takiego super filmu taką słabą bitwą. Początek to może nic specjalnego, po prostu podjazd w standardową miejscówkę, wcelowanie się na wprost. Dziwnie, że S T R V podjechał aż tak agresywnie, bardziej liczyłem, że strzelę do czołgów ciężkich.
tysiąc osiemset, nice. Ale trzeba uciekać, trzeba uciekać.
Mimo wszystko trochę tutaj zaryzykowałem, bo jestem bardzo chciwy. Zobaczcie, jak blisko są czołgi średnie, obok mnie i ciężkie.
Nie. Szybko, szybko, szybko uciekaj. Dobra, ucieknę. Jak to się źle wychyli, to może od razu do garażu wrócić. Aj! To mogło być przebicie! Minus pięć tysięcy H P. O kurde. Druga strona. Mm. Nice. Bo stąd nie ucieknę chyba, bo ma... Nie, nie mogę uciec, muszę tak stać. Dobra. Jeden strzał, widzowie, jeden strzał. Szkoda, że zebrałem, co nie? Ciekawe, czy to jest do wygrania. Mnie najbardziej S T R V ciekawi. Jest S T R V tam, okej. Jakby spróbować wychylić K dziewięć jeden, tego się nie będzie spodziewać. Gorzej jak na pięćdziesiąt metrów go z... Nice! Jest! Jest trzecia znaka. Ale jeszcze skupka, skupka, bo to można wygrać. Zmieniam pozycję. O kurde. Ale timing.
Teraz to jest świetna decyzja, żeby wszystko rozciągnąć, zagrać prawą stronę, ponieważ już tam przeciwnik nie ma czołgów, Minotaur nie będzie mnie kontrować, był tam.
Uuu. Eee! Co ty robisz, człowieku? Nie ma takiego topienia. Tak jest! Ale super bitwa na trzy odznaki, co? Taki wyciąg, osiem koła. Idealne zwieńczenie markowania. O. Tak jest! Mamy to, Radleya jeszcze na sam koniec. Super, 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 super. No i tak jest. Trzecia oznaka mistrzowska, Radley World specjalista, duży kaliber, czołgista snajper. Dziękuję bardzo. Trzy oznaki na lodówce.